Na prawą nogę, przyjęcie, na dwa kontakty za gościem, ok? Na tą stronę gram i mi odgrywasz. I znowu przez środek na drugą, na dwa, dawaj, jedziemy. Hop, przyjęcie. Tak jest, dobra. I wracasz. Jest, dawaj. Hop. Dobre. Tak jest. Jest, Maciek. Hop. Dobrze. Tak jest. Jest, Maciek. Hop. Dobrze. Tak jest. Dawaj, Maciek. Hop. Tak. Jest. Dawaj, Maciek. Hop. Tak. Jest. Dawaj, Maciek. Hop. Tak. Jest. Dobra. Dawaj, Maciek. Dwa kontakty. Tak. Dobra. Jest, Maciek. Hop. Tak. Dobrze. Ostatnia, Maciek. Dawaj. Hop. Tak. Dobra.